Powiedziała nam Miszna, że przychylny jest Wszechmogący do człowieka, bowiem stworzony jest on według obrazu jego. W odróżnieniu od wszystkich pozostałych mieszkańców ziemskiej kuli, w ogóle świata, ja bym powiedział, człowiek posiada rozum. Właśnie w tym on jest podobny do Wszechmogącego. Ale jego rozum staje się doskonałym tylko w tym przypadku, kiedy on poznaje Stwórcę. W tym stopniu, w jakim jest to dane człowiekowi. Oto wtedy w nim przejawia się Stwórca. No tutaj mamy bardzo, bardzo głęboką myśl ukrytą, bo człowiek to jest bardzo wysokie stworzenie, najwyższe ze wszystkich. Człowiek został stworzony na końcu i wszystko, co stworzone było przed nim, zostało jemu dane. Wyraźnie Stwórca powiedział: daję tobie to wszystko. Napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną i tak dalej. I my jesteśmy podobni do Stwórcy, ale właśnie tylko wtedy jesteśmy do Niego podobni, kiedy my Jego poznajemy. Kiedy my Go nie poznajemy i kiedy my nie wykonujemy pracy, dla której zostaliśmy tutaj stworzeni i umieszczeni, to to podobieństwo niestety nie przejawia się. Ono jest w nas. Ono cały czas jest w nas założone, ale ono się nie przejawia. I wtedy my się niczym nie wyróżniamy od wszystkich innych stworzeń. Dosłownie od zwierząt nawet. Jesteśmy na tym samym poziomie. Po prostu jemy, pijemy, rozmnażamy się, gromadzimy jakieś dobra. To nie ma żadnego znaczenia, że tam powiedzmy bóbr buduje sobie żeremię, a człowiek buduje sobie dom z cegły. To nie ma znaczenia. Jeżeli człowiek nie poznaje Stwórcy, nie wykonuje swojej pracy w akcie, który się nazywa tikun, to jest na tym samym poziomie, co ten bóbr. Nawet y, są takie określenia, że nawet komar może być ważniejszy od człowieka, jeżeli ten człowiek nie wykonuje swojej misji, dla której został stworzony. A ta misja właśnie w tym podobieństwie jest ukryta. Bo to podobieństwo to jest podobieństwo do Elohim, jak jest powiedziane. A Elohim to jest ściśle określony poziom, w którym przejawia się Stwórca i ten poziom ma ściśle określoną strukturę. I my jesteśmy według tej struktury stworzeni. Ona jest w nas.
To jest cała ta struktura naprawy. Ta struktura, której my się uczymy na lekcjach Kabały. I jeżeli my tą strukturę w sobie uruchamiamy i zaczynamy z nią pracować, to wtedy podobieństwo ożywa do Stwórcy. Ono wtedy jest faktycznie istniejącym. Jeżeli my jej nie uruchamiamy, to ono śpi. To podobieństwo. Nie przejawia się w ogóle. Tak ja bym tutaj jeszcze uzupełnił to, co on tutaj powiedział. I mówi dalej. Interpretacja teraz według Derech Chaim. Podobieństwo człowieka do Stwórcy wyraża się w jego władzy nad naturą, darowanej jemu przez tego, kto króluje nad całym wszechświatem. Czyli Stwórca nam dał władzę nad naturą. Dał nam władzę nad naturą. A teraz zobaczcie, czy my mamy jakąś władzę nad naturą? Czy my możemy sprawić, żeby nie było trzęsień ziemi? Albo żeby wicher przestał wiać? Nie możemy tego zrobić. A to jest nam dane. I my możemy to zrobić. Tylko właśnie poprzez ten proces, o którym ja przed chwilą mówiłem. Jeżeli tego procesu nie wykonujemy, nie ma go w nas, to my nie mamy żadnej władzy nad naturą, tylko wręcz przeciwnie. Natura ma władzę nad nami, bo natura od nas jest zależna. I natura robi wszystko, żebyśmy my tą pracę zaczęli wykonywać. Bo tylko my możemy tą naturę podnieść w poziomie, uświęcić ją, spowodować, żeby ona była doskonała. Tylko człowiek to może zrobić. Jeżeli człowiek tego nie robi, to natura go do tego popycha. Tak to jest wszystko stworzone.